W grudniu 1991 roku pewien mężczyzna wyruszył w Himalaje na jednotygodniową wędrówkę pieszą. Jednak już po jednej śnieżnej burzy zniknął ze szlaku, a wszystkie próby poszukiwań okazały się bezowocne. Przez kolejne 43 dni walczył sam na sam z przejmującym chłodem i absolutną rozpaczą. W tamtym czasie nikt już nie wierzył, że może wrócić. To prawdziwa tragedia, która przez długi czas była tematem rozmów na całym świecie. Weźcie głęboki oddech. Zaczynamy właśnie teraz. We wrześniu 1990 roku australijski student medycyny James Scott postanowił odbyć praktykę zagraniczną według własnego wyboru. Zdecydował się wysłać list do szpitala w Katmandu w Nepalu, jednym z najbiedniejszych krajów świata. Chciał wykorzystać swoją wiedzę medyczną, by pomóc tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Po wysłaniu listu James czekał cały rok, nie otrzymując żadnej odpowiedzi. Ale James był człowiekiem zdecydowanym i nie akceptował porażki. Rok później trzymał już w ręku bilet lotniczy. Postanowił osobiście udać się do Nepalu wraz ze swoim bliskim przyjacielem Timem Hooperem, aby przekonać szpital do przyjęcia go na praktykę. O dziwo, tuż przed wyjazdem otrzymał długo oczekiwaną odpowiedź, stanowczą zgodę. James mógł rozpocząć praktykę pod koniec grudnia 1991 roku. Dla tego 22-letniego młodego człowieka wszystko było idealne. Studiował na prestiżowej uczelni medycznej z wysokimi ocenami, był zaręczony i planował ślub po zakończeniu praktyki, był młody, zdrowy i wyjątkowo zdyscyplinowany. James był pasjonatem aktywności fizycznej. Regularnie ćwiczył, uprawiał turystykę górską i jeździł na rowerze. Jednak jego największą pasją było karate. Posiadał czarny pas, startował w zawodach ogólnokrajowych i zajął trzecie miejsce w Mistrzostwach Australii. I trzeba szczerze przyznać, że patrząc na tak imponujące osiągnięcia Jamesa, myślałem, że jest niemal niezwyciężony. Jakże ironiczne, że to właśnie ta pewność siebie i wybitna kondycja fizyczna okazały się mieczem obosiecznym, prowadząc go wprost w jedno z najbardziej brutalnych wyzwań przetrwania, o jakich kiedykolwiek słyszałem. Pierwsze wyzwanie w Himalajach. Mimo że oficjalna praktyka nie miała się rozpocząć aż do grudnia, James i Tim przylecieli do Nepalu już we wrześniu, aby mieć czas na oswojenie się ze wszystkim. James spędzał czas odwiedzając szpital w Katmandu, poznając lekarzy i pielęgniarki, z którymi miał współpracować. Kiedy nowi koledzy dowiedzieli się o pasji Jamesa do sportu i wędrówek górskich, przedstawili mu propozycję, która nie mogła być lepsza: wykorzystać te wolne miesiące na odkrywanie majestatycznych Himalajów znajdujących się w pobliżu.
Dla takiego miłośnika trekkingu jak James była to naprawdę wyjątkowa okazja życia. Katmandu nie było tylko tętniącym życiem centrum, ale także bramą prowadzącą do najwyższych szczytów planety. Co ciekawe, mimo miłości do wędrówek górskich, James nie był alpinistą. W rzeczywistości bardzo bał się wysokości, dlatego zdobywanie szczytów sięgających nieba, takich jak Everest, było całkowicie poza jego planami. Na szczęście Himalaje to nie tylko szczyty do wspinaczki, ale także niezliczone szlaki trekkingowe na umiarkowanych wysokościach, idealnie pasujące do jego zainteresowań i możliwości. Szybko zaplanowali pierwszą wyprawę, słynny szlak Jomsom. Aby zapewnić bezpieczeństwo pod koniec sezonu, przygotowali się dokładnie. Wynajęli przewodnika, tragarza i zebrali mnóstwo sprzętu. Ale to właśnie staranne przygotowanie doprowadziło do błędu, który okazał się fatalny w skutkach. Wyprawa do Jomsom przebiegła zbyt gładko. Na wysokości 3000 metrów pogoda była chłodna, ale przyjemna, a spotkali innych wędrowców ubranych jedynie w cienkie kurtki. James i Tim czuli, że przesadzili z ich ciężkim wyposażeniem. Szybko podjęli decyzję, by przewodnik i tragarz zabrali większość sprzętu z powrotem do Katmandu, podczas gdy oni sami kontynuowali podróż z tylko lekkim plecakiem. Zakończyli wyprawę świetnym sukcesem i wrócili do Katmandu w doskonałych nastrojach. Błąd i rozdzielenie. Natychmiast zaplanowali drugą wyprawę. Kiedy nadszedł grudzień i dokonywali ostatnich przygotowań do wyjazdu, zrobili to z minimalnym wyposażeniem, ledwie wystarczającym, by zmieścić się w ich plecakach. James zabrał także 10 par bielizny, kilka koszulek, komplet odzieży termicznej, kilka par długich spodni, bluzę polarową i cienką kurtkę. Dodatkowo zabrał ręcznik, aparat fotograficzny i 4 różne książki do czytania wieczorami w schroniskach. 21 grudnia rozpoczęli wędrówkę i dotarli do pierwszego schroniska, gdzie spotkali kilku niemieckich trekkerów wracających ze szlaku Helambu. Według Niemców wędrówka nie była zbyt trudna, ale także nie było zbyt wiele pięknych widoków do podziwiania. Dlatego James i Tim zaczęli mieć wątpliwości co do swojego planu. James wyjął wtedy mapę Nepalu, którą posiadał i jak to zwykle bywa w krajach trzeciego świata, była stara i przestarzała, ale przynajmniej mógł zobaczyć kilka innych opcji szlaków, gdyby chcieli zmienić trasę. Po obejrzeniu mapy, którą przeglądał James, Niemcy wyciągnęli znacznie lepszą i nowszą mapę i pozwolili Jamesowi i Timowi ją zachować. Następnie obaj skierowali się na szlak Gosaikunda, odnogę szlaku Helambu, która nie była zaznaczona na starej mapie. Następnego ranka wyruszyli wcześnie, a po drodze dogonili mężczyznę o imieniu Mark Fulton, który wędrował samotnie. I w jednej z tych sytuacji, gdy świat wydaje się mały, James i Tim natychmiast rozpoznali australijski akcent Marka, a cała trójka szybko się zaprzyjaźniła. Okazało się, że Mark również planował pójść szlakiem Helambu, ale James i Tim szybko przekonali go, że nie jest to warte zachodu na podstawie tego, co usłyszeli od niemieckich trekkerów. Następnie jeden z nich zaproponował, by wspólnie wybrali się szlakiem Gosaikunda i wszystko zostało uzgodnione.
Trzej mężczyźni kontynuowali więc wędrówkę wzdłuż szlaku Helambu w kierunku rozwidlenia, które miało zaprowadzić ich na nową trasę. Jednak w drodze Tim doznał urazu nogi i choć próbował znieść ból, nie było to możliwe. Tim w końcu zatrzymał się i powiedział, że wróci do Katmandu. James i Tim odbyli wtedy krótką rozmowę, a James powiedział, że wróci z nim, ale Tim nalegał, by poszedł z Markiem i dokończył wędrówkę. Tim nie powiedział tego wtedy głośno, ale było wyraźnie widać na twarzy Jamesa, że chce kontynuować. Dlatego dwaj przyjaciele zaplanowali spotkanie na kolacji w ich ulubionej restauracji w Wigilię, zanim poszli własnymi drogami. Kiedy to robili, Tim poprosił Jamesa o jedną z map, aby mógł śledzić ich postępy i w chwili nieuwagi James przypadkowo dał mu nową mapę, którą otrzymali od Niemców, tę z zaznaczonym Gosaikunda. Tim również zapomniał oddać jedyną zapalniczkę, którą mieli, na wypadek gdyby James i Mark potrzebowali w którymś momencie rozpalić ogień. Tak czy inaczej, James i Mark pozostali przy swojej decyzji. Kontynuowali wędrówkę w głąb Himalajów przez resztę dnia, rozbijając obóz na wysokości niemal 3000 metrów nad poziomem morza. Następnego ranka dotarli do Teropati, ważnego rozwidlenia prowadzącego do Gosaikunda. Właśnie tam spotkali grupę turystów schodzących w dół. James i Mark zatrzymali się, z entuzjazmem wypytując o informacje, a to, co usłyszeli, jeszcze bardziej utwierdziło ich w błędnym przekonaniu. To wymagający szlak bez wątpienia, powiedzieli tamci wędrowcy, ale absolutnie nie ma śniegu, poruszanie się jest bardzo łatwe. To potwierdzenie było jak słodka trucizna dla ich samozadowolenia. Uwierzyli, że podjęli właściwą decyzję. Zadowoleni i z ulgą James i Mark podziękowali tamtej grupie, po czym pospiesznie kontynuowali podróż, kierując się prosto do następnego schroniska, zupełnie nie podejrzewając pułapki śnieżnej czekającej przed nimi. Zagubieni w śnieżnej burzy. Wczesnym rankiem następnego dnia obaj mężczyźni obudzili się z zimnym zaskoczeniem. W nocy spadł śnieg. Choć była to tylko cienka warstwa, czarne chmury gromadzące się nad szczytami gór zwiastowały coś niepokojącego. Dla uspokojenia poszukali właściciela schroniska. Ten kategorycznie zapewnił ich, że w prognozie nie ma śniegu i mogą przejść przez przełęcz bez żadnych problemów. Dlatego około 7 rano James i Mark opuścili schronisko. Przez pierwsze półtorej godziny cieszyli się dziewiczym szlakiem i podziwiali spektakularne widoki okolicznych gór. Jednak w miarę upływu poranka warunki zmieniły się gwałtownie. Temperatura wyraźnie spadła, a gęste czarne chmury nadciągnęły. Wkrótce zaczął padać śnieg. Nie były to już delikatne płatki, ale wielkie kłęby śniegu, które poważnie ograniczały widoczność i gromadziły się pod ich stopami znacznie szybciej niż się spodziewali.
W zaledwie chwilę burza zrzuciła na ziemię około 13 cm śniegu, a początkowo wyraźny szlak został teraz zasypany. To napełniło Jamesa głębokim niepokojem. Zastanawiał się, czy nie powinni zawrócić. Ale zanim James zdążył się odezwać, on i Mark przypadkowo się rozdzielili, stojąc po przeciwnych stronach strumienia, nie mogąc się nawzajem zobaczyć w gęstej kurtynie śniegu. Zajęło im 15 minut wykrzykiwania do siebie, zanim w końcu znaleźli sposób, by się ponownie spotkać. James natychmiast wyraził swoje obawy dotyczące strasznych warunków pogodowych. Jednak Mark pozostał niewzruszony, wierząc, że jest w stanie znaleźć przełęcz, która zaprowadzi ich z powrotem do Katmandu. James nie był już tego pewien. W geście, który rozczarował Marka, James zdecydował, że najlepszym wyborem będzie podążanie z powrotem śladem ich śladów, aby wrócić do wczorajszego schroniska. Mark ze swoją ślepą pewnością siebie postanowił kontynuować drogę naprzód. Po krótkiej rozmowie obaj przyjaciele rozdzielili się, każdy idąc w swoją stronę. Uwięziony na ścianie skalnej. Kiedy James rozpoczął podróż powrotną, starał się podążać za swoimi śladami. Ale śnieg padał coraz gęściej, zasypując je szybciej i wkrótce całkowicie stracił orientację. W tym rejonie praktycznie nie było żadnych punktów orientacyjnych wyznaczających szlak, a śnieg padał tak intensywnie, że widoczność nie przekraczała 9 metrów przed siebie. James musiał zmierzyć się z prawdą. Zabłądził. Jego następną myślą było, że pobliski strumień z pewnością musi prowadzić do jakiejś osady. Zaczął iść wzdłuż niego, a sprawdzając swoją starą mapę zobaczył, że biegnie prosto do miasteczka Talu. Po kolejnych 4 godzinach marszu James zauważył, że dolina znacznie się zwęża, a wysokie ściany skalne zaczynają się gwałtownie zamykać. Zobaczył kilka strumieni łączących się w małą rzekę, więc kontynuował drogę. Ale po krótkim odcinku rzeka nagle się skończyła. Ściany skalne po obu stronach były bliżej niż kiedykolwiek. Stanął przed wodospadem, wciąż żywiąc nadzieję, że może znaleźć sposób zejścia w dół. James ostrożnie podszedł do krawędzi i spojrzał w dół. Natychmiast zdał sobie sprawę, że ma poważne kłopoty. Oszacował, że wodospad ma około 30 metrów wysokości. Nagle zostało mu bardzo niewiele opcji. Zejście w dół było niemożliwe. Powrót też nie był już bezpieczną opcją. Pozostało tylko wejście w górę. Po raz kolejny James nie był alpinistą. Ale pomyślał, że jeśli wejdzie wystarczająco wysoko, może wydostać się ponad warstwę chmur i poczekać, aż burza minie. Sądził, że ściana skalna ma mniej więcej taką samą wysokość jak wodospad. I tak przez pełne 2 niebezpieczne godziny przedzierał się z jednego występu skalnego na drugi, jakoś znajdując drogę na szczyt. Były chwile, gdy musiał się zatrzymać tylko palcami. Kiedy skończył, przełożył się przez krawędź skalną i osunął się wyczerpany.
Jaskinia staje się domem. Mimo że decyzja o wspinaczce była ryzykowna, James znalazł wystającą półkę skalną tworzącą tymczasowe schronienie na szczycie ściany. Odzyskując siły, przypomniał sobie kilka lekcji ze szkoły medycznej o hipotermii i o tym, jak niebezpieczny jest ten stan. Dlatego, choć może się to wydawać paradoksalne, kiedy usadowił się pod występem skalnym, zdjął ubranie, wyjął ręcznik i upewnił się, że dokładnie wysuszy każdą część ciała. Spędził wiele godzin w zimnie i wilgoci, a jego ubrania były całkowicie przemoczone. I pomyślał, że zimno i sucho jest o wiele bezpieczniejsze. Kiedy skończył, tej nocy rozbił obrus pod półką skalną ze śpiworem naciągniętym na głowę. Rano James wyruszył wcześnie w desperackiej próbie wydostania się z obecnej sytuacji. Następnie znalazł kolejny strumień, za którym zaczął podążać, ale śnieg był tak głęboki, że poruszanie się było niezwykle powolne. Po 2 godzinach przeszedł zaledwie kilometr. Brzegi wąwozu, którym tego dnia szedł, nie były tak wysokie jak te, które napotkał dzień wcześniej, ale za to były niezwykle śliskie od lodu i śniegu. Dlatego ilekroć czuł, że jego najlepszym posunięciem jest wspinaczka w górę, udawało mu się przejść tylko krótki odcinek, zanim spadał z powrotem na dno wąwozu. O 4 po południu miał już dosyć i na szczęście znalazł kolejny wystający skalisty występ, pod którym mógł rozbić obóz. Tak jak wcześniej, zdjął ubranie i wytarł się najlepiej jak mógł, zauważając, że jego stopy były całkowicie zdrętwiałe. Następnie założył komplet suchego ubrania i położył się na nocny odpoczynek, drżąc znacznie gorzej niż poprzedniej nocy. W rzeczywistości były chwile, kiedy był pewien, że nie ma sposobu, by przeżył noc. Nawet wstał i sięgał do plecaka po długopis i notes, po czym zaczął pisać list do rodziny. Poczucie winy, które czuł za to, że wplątał się w tę sytuację, było przytłaczające i nie mógł przeprosić wystarczająco za ból, jaki to im sprawi. Kiedy list został ukończony, zamknął notes, schował go i położył się czekać na koniec. Wysiłki poszukiwawcze i jak James przetrwał. Dokładnie 5 dni po niespełnionej kolacji, 29 grudnia, wiadomość o zaginięciu Jamesa Scotta w końcu dotarła faksem do Brisbane. Jego siostra, Joan Robertson, natychmiast stała się głównym punktem kontaktowym. Zgodnie z zaleceniami australijskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, Joan wynajęła Carla Harrisona, eksperta alpinizmu w Katmandu, aby zorganizował poszukiwania. Pierwsza ekipa ratunkowa wyruszyła wkrótce potem, ale kolejne dni przyniosły tylko napięte milczenie. W końcu, 2 stycznia 1992 roku nastąpił przełom. Obiecujący raport od francusko-kanadyjskich wędrowców potwierdzających, że widzieli Jamesa. To była wielka nowina, choć stanowiła tylko cień nadziei. Zmęczona czekaniem, Joan postanowiła sama polecieć do Nepalu. Przybyła do Katmandu 7 stycznia. W tym momencie operacja ratunkowa weszła w 16. dzień i stała w obliczu straszliwej presji czasu. Największym zmartwieniem było, gdzie jest James i czy relacje o jego zobaczeniu są prawdziwe. Tymczasem walka Jamesa Scotta o przetrwanie weszła w najbardziej brutalną fazę.
Wielokrotnie James próbował wyjść z Himalajów, ale za każdym razem był zmuszony wracać do swojego samotnego skalnego występu przez głębokość śniegu lub intensywność kolejnych nawałnic śnieżnych, które nadal nadciągały. Mając tylko dwa batoniki czekoladowe, które dawno się skończyły, nie miał innego wyboru niż jeść śnieg, aby przeżyć. I wkrótce stało się jasne, że wyjście stamtąd pieszo nie będzie opcją. Gdy sprawy osiągnęły punkt krytyczny, wiedział, że jego najlepszą szansą na przetrwanie tej próby jest zostanie zauważonym przez helikopter albo czekanie, aż śnieg roztopi się wiosną, co miało nastąpić dopiero za wiele miesięcy. Od tego momentu skalna półka stała się jego nowym domem. Nie miał jedzenia, nie miał ognia i nie miał nic poza ubraniem na ciele i śpiworem, aby się ogrzać. Dlatego robił jedyne, co mógł. Spał i czytał książki. Jednak oczywiste było, że niewiele rzeczy mogło odwrócić jego uwagę od gwałtownego głodu, który odczuwał. Myślał o jedzeniu na jawie i marzył o nim we śnie. Ale po pierwszych 2 tygodniach, nie mając nic do jedzenia oprócz śniegu, głód w końcu zniknął. Opierając się na dyscyplinie, której nauczył się jako uczeń karate, niemal jak gdyby medytował, starał się jak tylko mógł myśleć o konkretnych ruchach, technikach i sekwencjach, pochłaniając swój umysł każdym najmniejszym szczegółem. Wkrótce jedyną rzeczą, która mogła przerwać ten tok myślenia, był stan jego stóp. Nie czuł ich już od jakiegoś czasu i cokolwiek robił, próbując je ogrzać, nie przynosiło rezultatu. Pewnego dnia zdjął buty i skarpety i zobaczył, że jego stopy były całkowicie sine. Następnie sięgnął do apteczki i wyjął skalpel chirurgiczny. Potem wbił go w bok swojej stopy. Rana szybko zaczęła krwawić, ale James absolutnie nie czuł bólu. Teraz przerażała go myśl, że jeśli przeżyje tę próbę, straci swoje stopy. Ale jakby tego było mało do zmartwień, pewnego dnia nagle dostał przypomnienie, że nie stoi na szczycie łańcucha pokarmowego w Himalajach. James obudził się pewnego popołudnia przez przerażające krzyki zwierzęcia. Następnie wyciągnął śpiwór z nad głowy i zerwał się, wyglądając zza występu skalnego. Na zboczu powyżej niego, około 30 metrów dalej, zobaczył krzak gwałtownie się trzęsący, ale nie mógł od razu rozpoznać, co to powoduje, dopóki duża, czarna postać nie wyszła na otwartą przestrzeń. Był to niedźwiedź himalajski i teraz James znalazł się w jego polu widzenia. James następnie chwycił skalpel i zacisnął go mocno w dłoni, krzycząc na niedźwiedzia schodzącego zboczem w jego kierunku. To był moment szaleństwa Jamesa, ponieważ jedyne, o czym myślał, to że niedźwiedź może dać mu szybki koniec. Ale zamiast iść w jego kierunku, niedźwiedź przestraszył się i pobiegł w górę zbocza, znikając z pola widzenia. Tak czy inaczej, przez następnych 5 nocy słyszał niedźwiedzia w pobliżu swojego występu skalnego i czekał na atak. Tymczasem, gdy James walczył o swoje życie, operacja ratunkowa napotykała jeden problem za drugim. Różne ekipy ratunkowe wchodziły w Himalaje i były zmuszone zawracać przez teren, warunki lub pogodę, a niektórzy nawet się zagubili.
Nadzieja rozbita i duchowy trop. Mimo że była już w Nepalu, Joan wciąż czuła się bezradna. Postanowiła sama wziąć sprawy w swoje ręce. Odnalazła grupę francusko-kanadyjskich trekkerów, którzy zgłosili, że widzieli Jamesa. Początkowo większość z nich potwierdzała, że to był jej brat, ale potem nadzieja runęła. Jedna kobieta z grupy zawahała się. Przypomniała sobie, że rozmawiała z samotnym niemieckim wędrowcem. Wkrótce potem list od tego niemieckiego mężczyzny, który dotarł do ekipy ratunkowej, potwierdził. Doniesienie o zobaczeniu Jamesa było pomyłką. To niemal zniszczyło Joan. James zaginął już 21 dni, a desperacja osiągnęła punkt kulminacyjny. W tym beznadziejnym położeniu Joan nagle przypomniała sobie dziwną radę miejscowego na lotnisku. Zasięgnij porady lamy, duchowego przywódcy. Dla praktycznej Australijki był to dziwny pomysł, ale w desperacji postanowiła się do niego zastosować. Joan spotkała się z lamą, przedstawiła sytuację i wskazała na mapie obszar, gdzie James mógł się zgubić. Po krótkiej chwili modlitwy lama położył palec na konkretnym miejscu na mapie. Trójkącie utworzonym przez miasteczka Pedi, Gopti i Talu. Lama nalegał. Szukajcie tutaj, a odnajdziesz swojego brata. To stwierdzenie, choć nie oparte na żadnej logice geograficznej, przyniosło Joan ogromną duchową moc. Tymczasem wysiłki poszukiwania Marka Fultona, towarzysza Jamesa, wciąż trwały. 15 stycznia Mark zadzwonił do Joan. Udało mu się samodzielnie wydostać z Himalajów, idąc przez inną przełęcz. Mark ujawnił kluczowy szczegół. On i James rozdzielili się między Pedi a Gopti. Ta informacja wstrząsnęła wszystkim. Potwierdzała, że James zawrócił i poszedł na południowy zachód, dokładnie w kierunku, którego ekipa ratunkowa nigdy nie przeszukiwała. Gdyby poszedł tą drogą, znajdowałby się dokładnie w środku trójkąta, który lama wskazał na mapie. Teraz Joan miała dwa tropy, jeden praktyczny i jeden duchowy, oba wskazujące na ten sam punkt. Poszukiwania w końcu miały wyraźny cel. Dramatyczna akcja ratunkowa. Po 30 dniach uwięzienia w Himalajach James w końcu usłyszał pierwsze oznaki jakichkolwiek prób jego odnalezienia. W oddali rozległ się wyraźny dźwięk śmigieł, który początkowo wziął za szum wiatru, ale gdy zbliżał się, było jasne, że to dźwięk helikoptera. Pospiesznie wygramolił się ze śpiwora, następnie chwycił go i zawlókł się na otwartą przestrzeń. Następnie machał śpiworem nad głową po ściągnięciu spodni, odsłaniając jaskrawo-czerwone, długie kalesony, które, jak miał nadzieję, ułatwią jego zauważenie. Oszacował, że helikopter jest około 10 kilometrów od niego. Obserwował, jak krąży przez kilka chwil, zanim w końcu zawrócił i zniknął w oddali. To był jeden z najbardziej zniechęcających momentów w czasie jego pobytu w Himalajach do tej pory. W tym momencie James wyglądał jak cień samego siebie. Jego kiedyś umięśnione ciało było teraz tylko chudym szkieletem. Miał także bardzo mało siły i czuł się chory. Cierpiał na owrzodzenia jamy ustnej i ciężkie zapalenie gardła.
Ogólnie rzecz biorąc, był całkowicie nieszczęśliwy i beznadziejny. To był moment, kiedy poważnie rozważał zakończenie wszystkiego, ale jedyną rzeczą, która go powstrzymała, było uświadomienie sobie, że jego ciało pewnego dnia zostanie znalezione, a jego rodzina dowie się, ile musiał wycierpieć przed śmiercią. Dlatego, mimo że szanse na przeżycie lub ratunek były bardzo nikłe, James starał się jak tylko mógł, by kontynuować. W 42 dniu swojego pobytu w Himalajach ponownie usłyszał dźwięk zbliżającego się helikoptera. Z ostatkami sił wyciągnął się ze śpiwora i ponownie machał nim w powietrzu. Przez 20 minut helikopter krążył wokół Jamesa, który machał, aż w końcu całkowicie osunął się w śnieg z wyczerpania. Kilka chwil później helikopter zanurkował w dolinę i zniknął. Jednak tym razem James wiedział, że został zauważony. Ale wiedział też, że dotarcie do niego drogą lądową zajmie im 4 dni. Do tego czasu na pewno będzie martwy. Z powrotem w bazie ratunkowej John siedziała przy radiu, jak robiła to każdego dnia do tej pory, czekając na jakiekolwiek wiadomości od poszukiwaczy w górach. Radio nagle zaszumiało, a głos zabrzmiał, mówiąc, że znaleźli Jamesa i żyje. Ratownik upewnił się, by powtórzyć wiadomość dwukrotnie, wiedząc, że był to rozwój wypadków tak niewiarygodny, że może nie zostać uwierzony, jeśli nie zostanie powiedziane wielokrotnie. W tej chwili John była tak oszołomiona, że nie mogła odpowiedzieć na wiadomość. Chwilę później, gdy helikopter zawrócił, Karl i ekipa ratunkowa wyruszyli pieszo. Pod wysoką półką skalną nad górską doliną James leżał w śpiworze, słuchając jedynie dźwięku ciszy i wiatru, które słyszał przez ponad 40 dni. Nagle trzeci dźwięk przerwał te dwa, gdy przysiągł, że słyszy głosy w oddali. Dla Jamesa to był koniec. Osiągnął taki stopień hipotermii, że zaczął mieć halucynacje i był pewien, że śmierć wkrótce nadejdzie. Ale potem głosy zbliżyły się, więc następnie, biorąc głęboki oddech tylko dla pewności, James gwizdnął głośno przez zęby, nie oczekując żadnej odpowiedzi. Jednak gdy czekał w ciszy, rozległ się gwizdek w odpowiedzi. Słysząc to, James usiadł w śpiworze i krzyknął. Gdy wyglądał spod swojego skalnego występu, usłyszał szuranie butów i wkrótce potem zobaczył dwóch mężczyzn pochylających się, by zajrzeć pod półkę skalną. Jeden z nich zapytał, czy jest Jamesem Scottem z Australii, a James odpowiedział, że tak. Obaj mężczyźni zeskoczyli wtedy pod występ skalny i zaczęli go przytulać i całować. Ratownicy tak bardzo starali się go znaleźć, że byli niezmiernie szczęśliwi. Jeden z nich spojrzał wtedy na Jamesa i powiedział, że jest Bogiem. Gdy James zapytał dlaczego, ratownik powiedział Jamesowi, że nikt nigdy nie przeżył w tym rejonie Himalajów dłużej niż 10 dni. Jednak James przetrwał 43 dni. Następnego ranka James został wyciągnięty do helikoptera. Po powrocie na lądowisko kuśtykał w ramiona John. Ledwo go rozpoznała, wychudzony, brudny i zarośnięty. James został natychmiast przewieziony do szpitala. Zajęło mu trochę czasu, by wyzdrowieć, ale w końcu odzyskał pełne zdrowie. A cud nie zakończył się na tym. Miejsce, w którym znaleziono Jamesa, było dokładnie punktem wskazanym przez lamę.
Historia Jamesa Scotta jest wymownym świadectwem niezwykłej ludzkiej woli przetrwania, jednak pozostawia również surową lekcję. Brutalna natura nigdy nie przebacza samozadowolenia. Odrobina arogancji i brak przygotowania wrzuciły Jamesa w 43 dni piekła. To, co prześladuje mnie najbardziej, to nie tylko wytrzymałość fizyczna, ale siła duchowa, gdy odmówił poddania się śmierci tylko dlatego, że nie chciał, aby jego rodzina cierpiała. I oczywiście przerażająca dokładność lamy pozostaje wielką nierozwiązaną tajemnicą. Dziękuję, że byliście ze mną do samego końca. Jak sądzicie, co naprawdę uratowało Jamesa? Stalowa dyscyplina wojownika, czarnego pasa czy dziwne duchowe prowadzenie? Zostawcie swoje komentarze poniżej.